Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Wstaliśmy rano, no i wczoraj, jeżeli oglądaliście wczorajszego vloga, lało strasznie, jak wracaliśmy. Jak wstaliśmy rano, najpierw lał deszcz, potem padał śnieg, potem zeszło coś takiego, zresztą wam pokażę, siedzę na balkonie, nawet nie jest zimno, jak widzicie. Patrzcie, co się dzieje. I znowu pada deszcz. Jest pięknie naprawdę, ale pogoda troszkę nas <laughs> rozczarowuje. A, a jeszcze mamy tutaj, zaraz wam pokażę kamery z góry. <laughs> No i na górze to wygląda tak. Więc ja nie wiem, czy my dzisiaj pójdziemy pojeździć, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że jakoś...
Idziemy, idziemy.
Znaczy to jest inna góra, na którą... Nie, nie ta góra, na której my jeździmy, ale generalnie jak tutaj... O, ktoś je, jest jeden człowiek na stoku, patrz. Ale nie wygląda to. O, jeżdżą ludzie na krzesłach. O, ale no widzicie, jak to... Tak to wygląda. Więc... Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Idziemy jeździć. Ale będzie mgła. Ja tak się nie lubię w mgle jeździć. No chyba nie grzało to przez noc, bo są wilgotne trochę w środku. Ale są wygodne, powiem wam, te buty jak tenisówki, jak marzenie. Dobry to był zakup i w sumie nie wiem, czemu się tak długo męczyłam w tych pożyczonych. Cztery rozmiary za dużych, ale robi różnicę.
Kto ci doradził?
Lew.
Kto był ojcem tego pomysłu?
Lew. No i powiem wam, że też bardzo to lubię, bo jak widzicie, mam biały polar i przy kurtce mam białe wykończenie. I zawsze od podkładu, wiadomo, tu się wszystko brudzi, a w tym można sobie to tak naciągnąć, że jest gitara. Lew, kryj się, bo nagrywam.
Gdzie?
Zasłaniam. Żeby tylko deszcz nie padał i będzie gitara. Narty, narty, narty.
Zobaczcie, jak się krajobraz zmienił. Jak śnieg pada. Świeży puch. Słonie nie lubią świeżego puchu, ale pan na nartach mówił, że moje narty będą teraz dobre na świeży puch, więc trzymam go za słowo.
No.
No ale jest biało. No, nic już nie widać. Cześć narty! Jak wam się nocowało w hotelu? Cieszymy się, że jesteście nadal tutaj. <laughs> Ale zobaczcie, jaki dzisiaj warun, jaka mgła, ja już się boję. Ależ warun dla słonia dzisiaj.
Piękny.
Ja nie lubię świeżego puchu, ja lubię sztuczny ubity śnieg. Nie lubię takiego naturalnego, śliskiego gówna, <laughs> który mnie zapada.
To jest
No zobaczcie i w ogóle, o, o, coraz gorsza mgła jest, im dalej wjeżdżamy. Masakra. Słonie nie lubią takiej pogody. Dobra widoczność, wszystko widać. Tylko White Walkers brakuje. Tak się jedzie. Ekstra, co? <laughs> No nie jest to najbardziej idealny warun, ale nic nie widzę, szczerze mówiąc. Boję się, że się zgubię zaraz, więc może przestanę vlogować.
O.
No, thank you.
Thank you very much.
Też taką fajną knajpkę znaleźliśmy, znaczy bar na stoku, ale wygląda kurde jak knajpa. Nie? <laughs> Zarąbiste.
Tak.
W ogóle fajna muzyka. O, <laughs> lew, lew. Idziesz pana zawołać? Będziesz jadł burgera?
Będę.
W ogóle duże bardzo porcje tutaj są, widziałam.
Trudno.
Wiedziałam, że jak go zobaczysz to. O matka, ale jestem czerwona. Wszystko mam podciskane od gogli. Tylko nie wiem, czy widzicie, jak mi się gogle obciskają. Ładnie. Zmarzłam dzisiaj na busi. A przyszły moje kluseczki. Ale ładnie wygląda jeszcze sałatka do tego.
No.
Mm, to jest takie pyszne naprawdę. Ciekawe, czy się ser ciągnie w dzisiejszych, bo wczoraj były takie...
Nie, jest dobrze. Aha, prawidłowo. Jest okej. Mm. Aha. Hey, thank you. Ale lew, masz burgera.
Troszkę burger, co?
No, troszkę.
Pokażemy w środku?
No pokaż. Food porn. Zaglądamy burgerowi.
Znaczy miał być jajkiem.
No właśnie, a nie ma. No ale to chyba lepiej.
No chyba tak.
Wygląda.
Dobrze wygląda.
Dobrze wygląda. A ten radler przepyszny. O. Rozbrajasz go?
Nie no, robię majo plus
A. Dobrze. Idziemy na przechadzkę z lwem za dnia. I nie na jedzenie.
za dnia.
To coś nowego.
Jak to nie na jedzenie?
Jest tyle. Nie, słoń już nie będzie jadł.
Nie będziesz już jadła nic dzisiaj?
Nie.
Serio?
No, a ja bym chciała tu wejść.
To boczkiem coś jemy chociaż, nie?
Dobrze. Taką metalową. Patrz. Może taką.
Ja tej metalową, czerwoną, bo tu jest wszędzie czerwony już.
Szukamy magnesu, ale jakieś takie nie za bardzo.
Nie, no to wszystkie mają doklejone po prostu ten.
No.
Ale ten biorę.
Dobra. Ja chcę ten.
Który?
Ten z panem drzewem.
Douglas.
Tak, las. O, tu jest willa.
Billa. Mhm. Tu jest Robert.
Mhm.
Biorę Cezar.
Przyszliśmy, słuchajcie, do pizzerii, bo ja miałam ochotę na coś słodkiego. Znaczy miałam ochotę na tort czekoladowy i tak długo chodziliśmy i tak długo marudziłam, że gdzie skończyliśmy? W kółkowni tak zwanej.
O, tanie piwo.
Tanie piwo?
Mhm.
Ile kosztuje?
trzy pięćdziesiąt.
No.
Dobrze.
Co jesz?
Pizzę.
Jaką?
Nie wiem, a chcesz jakąś?
Diawolę? Tylko nie wiem, to, co to jest.
Nie, salami pikante. Ja mam inną kartę. A, nie, to salami pikante.
No i dobrze.
Tak? Chcesz taką?
Może być.
Dobra.
No jest, miga, miga.
I tiramisu chcesz?
Nie, na razie nie. O, jest radler.
Radlera chcesz?
Mhm.
Dobra.
Pizza, pizza, pizza.
Niam, niam, a nie ma tego.
Bułeczka.
Okej. Chcesz ten, jak to się nazywa?
Bal balsamic vinegar?
Balsamico.
You have...